Wygrana, wygrana od nocy do rana. Tak jak wczoraj wspominałem, jeśli tenis wejdzie, to dzisiaj kontynuujemy serię z tenisa. No i moi drodzy, Tommy Paul wygrał dwa zero, sześć dwa, sześć dwa, czyli nasz under z kursem jeden czterdzieści dwa, under na dwadzieścia dwa i pół oczywiście okazał się zielony. Ja nazywam się Damian Maciuszek, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce, ale teraz testujemy typera Łukasza z tenisa. Na początku, jak widzimy, okazuje się na zielono. Również grupka z tenisem też jest uruchomiona. Jeśli chcesz otrzymać dostęp bezpłatny do tej grupy na najbliższe pięć dni, kliknij link poniżej, wypełnij formularz i oczywiście otrzymasz link do grupy całkowicie bezpłatnie. Nie zakładasz żadnych kont z linku, nic nie płacisz, po prostu testujesz nas tutaj dalej. A jeśli chcesz oglądać odcinki na YouTubie, to zasubskrybuj już ten kanał już teraz. Moi drodzy, przejdźmy sobie do dzisiejszego meczu, który mam nadzieję, że również okaże się zielony. A T P w Cincinnati. Tak, mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem. Oczywiście pół żartem, pół serio. Po jednej stronie czeski zawodnik Jiří Lehecka, a po drugiej Tristan Boyer z U S A. Moi drodzy, Czechy versus Stany Zjednoczone. Jiří oczywiście jest zdecydowanie wyżej w rankingu A T P, bo na dwudziestej szóstej pozycji Tristan jest na tej pozycji sto szesnastej. Przygotowaliśmy dla Was, a tak naprawdę typer przygotował dwa typy z kursami jeden pięćdziesiąt jeden oraz jeden czterdzieści dwa, ale najpierw przejdźmy sobie do omówienia. Pozycję powiedziałem. Co dalej? Dalej jest istotne to, że Boyer w roku dwa tysiące dwudziestym piątym wciąż nie awansował do drugiej rundy żadnego turnieju z serii A T P Tour. I to jest mega istotna informacja, która nie przekłada się na korzyść oczywiście Tristana Boyera, czyli jest tutaj skazany na porażkę. Również wszystkie kursy, wszyscy bukmacherzy wskazują pewne zwycięstwo Jiriego Leheckim, no ale nie będę tutaj Wam mówił o kursie jeden czternaście, więc przejdźmy sobie do pierwszego typu. Pewne zwycięstwo, no i niech to pewne zwycięstwo okaże się dwa zero dla Czecha. Kurs jeden pięćdziesiąt jeden. Warto wspomnieć, że Lehecka wygrał pierwszego seta w siedmiu z dziewięciu ostatnich meczów na kortach twardych w starciu z Boyerem, czyli jeśli dobrze wejdzie w to spotkanie, jeśli dobrze otworzy ten mecz, no to myślę, że gładziutko pójdzie, wygra bez żadnego problemu. A jeśli chodzi o Boyera nigdy nie pokonał żadnego z zawodników z czołowej trzydziestki, więc jak to mój typer napisał, wygrana dziś powinna być jak spacer po parku. Oczywiście na korzyść Czecha Jiriego Lehecki. Tristan Boyer czy zaskoczy? Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie. Z doskonałą formą na kortach twardych i doświadczeniem na najwyższym poziomie spodziewam się szybkiego zwycięstwa dwa zero. Czyli tak jak mówimy, wszystkie znaki na niebie wskazują zwycięstwo Jiriego Lehecki. No i tutaj dwa zero. Jeśli chodzi jeszcze o Leheckę, dotarł tu do trzeciej rundy w zeszłym roku i mam nadzieję na kolejny dobry występ po dotarciu do czwartej rundy w, zeszłorocz-, w zeszłotygodniowym Canadian Open. To też jest informacja od typera Łukasza. Lehecka wygrał w tym roku turniej A T P Tour na kont-, na kortach twardych, więc uważam go za zdecydowanego faworyta. Przejdziemy sobie za chwilkę jeszcze do drugiego kuponu, ale zanim to warto również spojrzeć na ostatnie dwanaście min-, dwanaście meczów Jiriego Lehecki. osiem cztery, osiem wygranych, cztery porażki, a Tristan Boyer na osiemnaście meczy ma bilans zaledwie sześć do dwunastu, czyli dwa razy więcej porażek. No i tutaj jeszcze typer tak na deserek powiedzmy dał handicap, czyli suma gemów minus trzy i pół. I już Wam tłumaczę, co to dokładnie oznacza. Oznacza to dokładnie to, że Jiri Lehecka będzie miał łącznie o powyżej cztery gemy więcej niż Tristan Boyer, czyli to nawet może być sześć cztery, sześć cztery. Ja jednak spodziewam się, że Tristan Boyer aż tak twardo i aż tak mocno nie będzie grał i na spokojnie ta suma gemów też wejdzie, więc dwa zero wygrana Lehecki z kursem jeden pięćdziesiąt jeden, suma gemów minus trzy i pół, kurs jeden czterdzieści dwa. Zróbcie z tym co chcecie. Czy zrobicie z tego dubla, czy puścicie w singlach, zależy czy gracie z podatkiem, czy bez, czy po prostu do jakiegoś swojego kuponu to dorzucicie. To ja bardzo mocno trzymam za Was kciuki. O grupie już powiedziałem. Elite Bets Tennis, formularz kontaktowy w opisie, jeśli chcecie przetestować jeszcze mocniej typera Łukasza i zarabiać z tenisa, to zachęcam Was do tego bardzo, bardzo serdecznie. Łapka w górę, jeśli chcecie kolejne odcinki tenisowe, to dla mnie będzie mega istotne, jakie tutaj jest zaangażowanie. Również zachęcam do obejrzenia tego filmiku, który YouTube rekomenduje, subskrypcja tego kanału. Widzimy i słyszymy się pewnie już jutro. Trzymajcie się, cześć!